Siema, siemaneczko. Na tym filmie Wam przedstawię składanie rozdzielni, jak zacząć po kolei. Więc tak, przejdziemy od początku. Tutaj mamy wyprowadzony spod fundamentu kabel. Kabel, kabel jaki dałem? Kabel zasilający od licznika, który idzie tutaj do domu, jest dwadzieścia pięć metrów. No i zabrakło. Dosłownie dwa metry. Dosłownie dwa metry kabla, no. Mogłem dać po skosie tam, na podwórzu. Trochę przekosić go. Wystarczył bezproblemowo. A tak to mój błąd, że nie był rozwinięty, nie był zmierzony, czy w ogóle starczy i tak dalej. No cóż, błędy się zdarzają, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Więc wystarczy to zatulejować tulejkami, zaprasować praską. Mm, gdzieś tutaj będzie tulejowane w tych miejscach. Tutaj jest trochę dłużej, wiadomo, no. Trochę więcej się daje, ale w tym miejscu będzie zaprasowane, później będzie nałożona właśnie kołnierz gumowy zabezpieczający. No i wprowadzimy go. Tego arota pójdzie do góry, bo w tym miejscu będzie bezpiecznik główny, który będzie odcinał nam zasilanie. Więc tak, co to za kabel? Ten kabel jest taki kablem, że on znajduje się w tej puszce. To jest sterownik, który steruje pompą ciepła. Chciałem w kotłowni. Nie chciałem sterownika, mogłem tutaj dać sterownik, przecież nie od sterowania. Ładnie, pięknie. Żeby nie wchodzić. No, no. Drzwi sobie otworzyć i wejść. Tutaj trochę bałagan jest, wiadomo. Leci stąd górą. Przez rozdzielnicę leci. Leci, bo tutaj będzie ta pompa stała, cała, lodówa. Leci na dwór. Zaraz wam pokażę, gdzie leci. Leci tędy, to listwo wychodzi na dwór. No i do góry. Wiadomo. Tam będzie mm, sterownik taki do sterowania pogodą. Wiecie, o co chodzi, no, doczytacie. No i kabel. Ten kabel można łączyć bezproblemowo. To jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetrów linka.
hmm, która z, z wyświetlacza idzie, później idzie do urządzenia i z urządzenia idzie na dwór. No. Więc można ją łączyć bezproblemowo. Sygnał ma pójść dwadzieścia cztery wolty chyba. Chyba czy trzydzieści, już nie pamiętam, jak w instrukcji pisało. Ale tu muszę wyczyścić, ładnie zamknąć, wypuścić, zwinąć ten kabel, żeby kabel był w tym miejscu już. Dlatego nie było trzeba pruć ściany. Na nim się trochę zeszło. No ale dobra, nie o tym, o rozdzielni. No a ten przewód jest przewodem od bramy, sterowania bramy. Będziemy mieć bramę sterowaną przez Wi-Fi, dlatego kabel zostawię, bo nie wiem, czy nie będzie pod zasilaniem. Zasilaczem, później z zasilacza bezpiecznik, do bezpiecznika nie będzie schodziło. Tak samo mm, łazienka tak samo tak będzie, ale wiadomo, neutralne i, i uziomy. Neutralne na górnej szynie mocujemy, a neutrale, neutralne na dole. Neutralne to wszystkie, e, wszystkie race można łączyć bezproblemowo. Wszystkie neutrale się łączą u dołu. Nie ma to zasady, czy to jest od światła, czy od tego e, gniazdka. Neutrale w jedno miejsce schodzi. Neutrale po, podzielę na może lewą i prawą stronę. Zobaczymy, jak dużo jej będzie, żeby to ładnie, równo porozchodziło się. Ale chyba neutrale puszczę w ogóle po jednej stronie. Jeszcze pomyślę, po której. To znaczenia nie ma w rozdzielnicy. Znaczy uziomy. Po, albo po prawej, albo po lewej, bo nie ma, ale mm, fazowe będą musiały z jednej strony schodzić, wchodzić. Więc mm, neutrale dam. Najlepiej, żeby po tej stronie schodziły, bo wszystkie fazowe jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, wszystko wchodzi w taki sposób. I też Wam pokażę jeden myk, który tu jest zastosowany. Dobra. Tutaj mamy takie, no, no wiadomo, kontrolki faz. Pierwsza faza, druga faza, trzecia faza, neutralny. Dlaczego neutralny? Ponieważ e, przewód zasilający, który idzie już na dwór, no nie starczy mi. On dotąd gdzieś dosięga, dalej nie idzie. Dlatego tu zostanie podłączony.
W tym miejscu. To jest w tym miejscu, później pójdzie tam do góry szyny. Ale to już linka będzie, jak będę miał linki i będę miał tulejownicę, bo jeszcze nie zakupiłem do tulejowania przewodów w lince. To będzie tak puszczone. To dużo ten tulejowania nie będzie, bo z tych miejsc będzie trzeba tulejowanie wypuścić tu, te, te, ta, ta i ta. Tylko to będzie na linkach praktycznie. Reszta to już tam nie występuje. Wszystko jest opisane. Przez ten czas sobie opisałem, jaki bezpiecznik do czego ma być. No sobie przyjdzie. No i dobra, sobie przejdziemy po pomieszczeniach. Tam mamy przykładowo zaczynające się zasilanie od kotłowni. Akurat tam wyszło. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy oświetlenie z rozdzielnicy na pokoje. Tu mamy oświetlenie yy, łazienki. Tu mamy gniazdo łazienki. Tutaj mamy gniazdo pokoje. Znaczy, no, że się zaczyna, nie? Tutaj właśnie nie ma, że się zaczyna. Przechodzimy sobie dalej. Dalej, może wejdziemy tu do pokoju. Także mamy oświetlenie. Dalej idziemy. Bo właśnie tu wszystko trzeba mostkować najgorsze. Zasilanie, salon, szafa. Nie wiem, czy to też nie będzie zasilanie. Muszę otworzyć, bo nie patrzyłem. Bo akurat otworzyłem i trafiłem, tak nie? Tu mamy też zasilenie gniazda. Żeby te gniazda sobie na przykład e, prąd zrobić. Normalnie prąd, żeby stąd e, ciągnąć zasilanie, bo coś tu robimy przykładowo. To muszę stąd mostkować te przewody, żeby z tym się połączyły. Trochę tak roboty właśnie jest. Ale kurczę, jeszcze tam muszę opisać, ale nie mam markera. Mm, oświetlenie e, dwór. To będzie. Oświetlenie ogród inaczej, no. Zapomniałem tam opisać, teraz właśnie nagrywając mi się przypomniało. Ale dobra, przechodząc dalej. Jak to zastosowałem? Tu będzie tak główny, tu będzie zwarciowy, przeciwburzowy, wiadomo, zabezpieczenie przeciw Dalej przejdziemy. Tu mamy, a tutaj w szynie się mieści osiemnaście modułów, znaczy tych wejść. Jedno wejście, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, tak liczymy. To są wejścia. I ta szyna ma na osiemnaście. I mi tu tak wyszło osiemnaście, osiemnaście, siedemnaście. Góra zostaje na zasilacze. Zasilacz tak. Do bramy poprzez sterowanie Wi-Fi. No to kabel jest internetowy opuszczony. Możemy sobie sterować bramą poprzez aplikację w telefonie. Może przykładowo gdzieś sobie pojechaliśmy, a komuś musimy bramę przykładowo szybko otworzyć, żeby coś wszedł, zobaczył, nie? Przez aplikację możemy bezproblemowo otworzyć bramę. Furtki nie robiłem, bo po co? Brama bardziej praktyczna, no. No i zasilanie tak samo. Do domofonu. Domofon też będzie zasilany przez furtkę elektromagnetycznie. Tam dużo napięcie nie idzie, wiadomo. Bo to jest zasilacz. Też możemy podłączyć to pod Wi-Fi. Mamy nawet kamerę mamy z domofonu pociągniętą i możemy obserwować, nie? To musi się znaleźć w tym odbiorniku, który tu będzie. Dlatego dwie szyny są zostawione. Tutaj żadnych tam czasówek, żadnych własnych liczników tutaj nie zakładam, bo mi to zbędne, zbędne pieniądze, po prostu niepotrzebne. A Wam przedstawiam, jak wykonuję sobie montaż rozdzielni. No i pamiętajcie, no, jak robicie rozdzielnie, przykładowo jeszcze w etapie jesteście, jak wprowadzacie, no obsadziliście, pianą psiknęliście, wszystko obsadzone jest, nie? Tak jak w innych filmikach Wam przedstawiałem. I mamy przewody. Przewody tam u góry, jak widzicie, są pozostawione, bo nie dało rady dojść nożykiem. Akurat nie zdarzyło mi się, że skaleczyłem. Tutaj jednego się wcięłem, ale on jest do mufy, która jest w tym miejscu. No i tu skaleczyłem, nie? Wciąłem się. Do tego termokoszulka to samo, co by była izolacja. Nie ścięta jest tutaj izolacja do gołej żyły, tylko zasłonięta, wsunięta. I kupuje się bardzo dobre koszulki termiczne, markowe jakieś, bo bardzo fajnie się tak bardzo skurczają. Nie ma z tym problemu, no tylko jeden mi się trafiło. Na te wszystkie przewody skaleczyć, tak to żadnego nie skaleczyłem.
No i tak, i dlaczego tak zostawiony, tak wracając. Zostawiony jest dlatego, bo nie dałem rady nożykiem dalej podejść i obciąć dookoła. A jeżeli chcecie na równo, ładnie, pięknie, to musicie przed wsadzeniem przewodów w rozdzielnie od razu oskurować go. Ale gdzie opisy robić, jak oskurujecie? Zawsze opisy robią na izolacji. Izolacja właśnie tasiemka jest dana, jest napis. I to wszystko wystarczy. Sami tego nie zerwiemy. Mocno się to trzyma, to nie obleci. Wiadomo. No i tak, jak kupujecie bezpieczniki, jak się kierować zakupem? No tutaj tą listwę wziąłem największą, bo trzynastka jest. Tutaj wiadomo kontrolki faz, wiadomo, którą fazę wywali. Tu mamy do uziomu, do neutrala. Hmm. Uziom idzie ze szpilki, wiadomo. Wybita w gruncie, u mnie weszło dziewięć metrów. No i trzeba ją zatulejować, zaprasować. A z tego kabla wykorzystujemy ten jako niebieski. No i dobra. I bezpieczniki. Bezpieczniki sobie trzeba policzyć, ile się mieści i pomyśleć sobie, ile, gdzie, co, jak ma wchodzić. Na przykład tutaj mamy B szesnaście z B dziesięć, no ale tutaj pompa wyszła, brama, ogród, ogród, alarm, kamery. Kamery, alarm to wiadomo, jest wysoki prąd, więc B dziesięć wystarczy na kamery i alarm. Tam wiadomo, zasilacza idzie wszystko. Zasilanie jego, więc bezproblemowo sobie poradzi. Mm. Różnicówka. Tutaj dwudziestkę piątkę dają. Dajcie czterdziestkę, jest lepsza. Tutaj oglądałem na różnych filmikach. Dwudziestki piątki ludzie dają. Dajcie czterdzieści, duża różnica cenowa, ona nie jest, a, a skuteczność jest lepsza. Tak wam dopowiem. No i kupiłem jedno za dużo. B szesnaście też jedno za dużo, bo nie wiedziałem, że na alarmy B szesnaście, a że B dziesięć może iść. Ale, ale dobra, wytrzyma. No i tutaj mamy też e, zabezpieczenie różnicowe na bezpieczniki trzyfazowe. Też wystarczy jedno. Z jednego rozdziela się na dwa. Bez problemu pociągnie. Też kupiłem jedno za dużo. No ale już trzy szyny, by, znaczy raz, dwa, trzy, cztery, pięć szyn by było zajętych. Jedna by była wolna, no i miejsca już się... Dużo już brakuje miejsca, no. Nie wiem, tak robił. Dlatego policzcie sobie, podajcie po jednej.
na dwa, a później różnicówki do zabezpieczenia tych małych. Musicie posiedzieć, pospisywać, jakie macie gniazda zasilające, do czego zasilenia idą, no i tak dalej. I sobie pospisujcie i wiadomo, B dziesięć na oświetlenie, na mały prąd. Mm. Jeszcze zasilenie dojdzie do domofonu, to wiadomo, jeszcze jeden bezpiecznik się zmieści. Żeby dać zabezpieczenie na transformator domofonu. Ale chyba za-, zamienię to właśnie z alarmem, żeby mieć B szesnaście, a B dziesięć pójdzie właśnie na domofon. No i cóż. No i cóż wam więcej tu pokazywać i omawiać. Om-, omawiać wam, jakie bezpieczniki dałem. No, no to tak, garaż mam. Garaż, no ten główny, no, go nie trzeba opisywać, bo co on zasila? Garaż i rekuperacja. Rekuperacja jest trzyfazowa, ale możemy sobie wyjąć i włożyć B dwa, znaczy ten B szesnaście na trzy różne. Zależy, ile fazowa jest. Tak samo jak mamy y, zasilania mufa. Mufa trzydzieści dwa ampery. No, to, no, ja dałem trzydzieści dwa ampery, ponieważ miał być robione tynki poprzez większą maszynę, więc dlatego trzydzieści dwa ampery kupiłem, ale zostało zrobione. Zostały zrobione tynki od sąsiada, prąd brany był mniejszą, mniejszą maszyną tynką, bo inna ekipa robiła i miała na B szesnaście maszynę. Dlatego tak wyszło, bo wyszło. Mogę sobie wymienić i miejsce sobie znaleźć na, na dodatkowe. Mm. Albo sobie zamienić, jeżeli coś będziemy robić na podwórku, a będzie szedł zasilanie na dwór, zamieniam sobie miejscami, wysuwam, wsuwam zabezpieczenie i tam podłączam sobie mufę na dworzu. Już mam zasilanie na dworzu. Może mogą sobie ludzie ciągnąć prąd, wiadomo, jeżeli chcą sobie wykorzystać w taki sposób. No i dobra, tam gadam, gadam, nie? Ale miałem coś innego opowiadać. No tu mam rekuperację, tak jak mówiłem, tu mamy kolejne zabezpieczenie. Zabezpieczenie na pompę, która jest na zewnątrz. Brama, ogród. To jest ogród gniazda, ogród oświetlenie, alarm, kamery, łazienka, kotłownia, pokój, młynek, który jest w kuchni do rozdrabniania.
Co tu pisze? Nie wiem, nie mogę rozczytać. I tu kolejny jest e, zabezpieczenie na salon. Idziemy wyżej. Zasilanie był to piekarnik, co będzie? No to tak, piekarnik na czterysta woltów. Mm, są trzyfazowe, więc możemy to wywalić i dwa zabezpieczenia włożyć, pierwsza, druga faza. Mm, ale dałem taki, bo no bo taki i tyle to płyta, tu wiadomo, trzy fazy. I tu kotłownia, łazienka. Tu już oświetlenie od samej góry dałem, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć oświetleń. Pięć tych zabezpieczeń mam. No i wyżej przyjdą zasilacze do domofonu, tak jak mówiłem. No i do sterowania bramą. A i zasilacz do tego, do, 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 do łazienki na ledy. Tam dojdzie, bez problemu się zmieści, bo ponieważ no gdzieś tak jest dotąd. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zajmuję. Jakoś tak, już nie pamiętam. Są różne. Różne są urządzenia. No dobra, no będzie to na tyle. Zacznę to składać wszystko po kolei. No i zapraszam do kolejnych filmów poprzez składania rozdzielni.